Dzisiaj mamy ósmego dnia, ale mam otworzyć okienko numer dziewięć, bo tak mi powiedziała moja kuzynka, więc otwieram. Mamy tutaj taką ozdobę. Jest to chyba taka drewniana ozdoba z kalendarzem adwentowym, więc bardzo, bardzo fajnie. No i dzięki temu mam kolejną ozdobę do pokoju, także dziękuję. Trochę taki trudny dzień, trzy polskie, egzamin na prawko. Chociaż ja słyszałam, albo raczej sprawdzałam pogodę, że niestety, ale ma padać śnieg. Ale według tego, co pisze internet, wbrew pozorom, podobno w zimę łatwiej jest zdać egzamin na prawko. Także zobaczymy. Hejka, ja właśnie wędruję do sklepu i miałam dzisiaj egzamin na prawko i nie zdałam. No więc będę podchodziła jeszcze raz, bo nie zdałam na dość znaczącej rzeczy, no ale zdarzyło się. Podejdę jeszcze raz. Mam teraz większą motywację po prostu, żeby zdać, a ja wędruję do sklepu teraz po kilka rzeczy, po karmę dla ptaszków, po paczkę. No i wędruję jeszcze po papier do pakowania, bo muszę już powoli pakować wszystko. A tutaj sypie, sypie i sypie śnieg, co jest super.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times,
Hejka jest... Hejka, mamy piątek i odzywam się do Was bardzo szybko, ponieważ skończył się doliczony czas i dogrywka w meczu Chorwacja-Brazylia i teraz będą karne, więc muszę tam szybko, szybko lecieć, ale nie otworzyłam okienka, więc szybko otworzymy, bo dzisiaj rano zapomniałam o tym totalnie. Także otwieram okienko numer osiem, bo wczoraj była ósemka, był ósmy dzień, ale musiałam zamienić okienka, bo tak mi mówiła kuzynka. Uuu, co to jest? To chyba jest coś do kąpieli, w sensie do wanny, albo woski do kominka. Mm, pięknie pachnie. Wydaje mi się, że są to woski do kominka, więc bardzo fajnie, bo ja mam kominek i czasami sobie go używam, więc bardzo fajnie będę testowała. A teraz lecimy szybko tam do pokoju oglądać karne, bo karne są najbardziej emocjonujące i ja w tym meczu jestem za Chorwacją, zdecydowanie. I byłam za Chorwacją też na poprzednim mundialu, jak byli w finale z Francją. Ale no niestety wiadomo, jak to się skończyło, dobra.
we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It Will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas time.
Święta świętami, vlogmasy vlogmasami, ale ja nie mogłabym nie poruszyć tego tematu, gdyż widzę, jak organizacje ratują zwierzęta, szczególnie tutaj chodzi mi o psy, ale też o inne zwierzęta, ale najbardziej o psy. I widzę, jak ratują te zwierzęta i ja jestem pełna podziwu tym wszystkim organizacjom za to, co robią i za to, że ratują zwierzęta, szczególnie psy, bo ja najbardziej lubię psy, ale też inne zwierzęta, wiadomo, czy to jest krowa, koń, kot, kura, czy inne zwierzęta też trzeba ratować, jeśli jest taka konieczność. Powiem wam szczerze, że obserwuję te organizacje i naprawdę je doceniam za to, co robią. Ale nie mogłam nie poruszyć tego tematu, gdyż ja żyję z psami całe życie. Ja całe życie mam psy i nigdy nie miałam takiego momentu w moim życiu, że nie miałam psa. Zawsze były psy, czy to takie, które mieszkały w domu, czy to takie, które mieszkały na podwórku, ale ja pamiętam, że yy, nawet jak była zima, a miałam psy, które miały przebywać na zewnątrz, ale gdy była zima albo gdy była taka potrzeba, one były z nami w domu i to było coś normalnego. I ja nie rozumiem, jak w dwudziestym pierwszym wieku ludzie mogą utrzymywać swoje psy na łańcuchu. Ja rozumiem łańcuch, jak jest taka konieczność, typu, no nie wiem, yy, pies często ucieka albo na przykład boi się głośnych dźwięków, strzałów czy czegoś, no to jeszcze rozumiem, że jest yy, zapinany na jakiś czas, ale że nie ciągle i całe życie spędza na swoim łańcuchu. I mówię wam o tym wszystkim dlatego, że ja mam hodowlę psów i ja wiem, jak wyglądają psy, które żyją w domu i wiem, jak trzeba dbać odpowiednio o psy. I jak widzę nawet psa, który nie wygląda na zagłodzonego, nie wygląda na zaniedbanego, a jest na łańcuchu, to już się gotuje po prostu, bo ja nie lubię tego, jak psy są na łańcuchu. A teraz nie wyobrażam sobie, żeby mojego pieska ukochanego, na przykład Bibika, zapiąć na łańcuch i żeby całe swoje życie spędził na łańcuchu i nie był wypuszczany, nie był dbany, tylko wiecie, czasami nakarmiony, bo niektórzy ludzie myślą, że o, piesek, piesek ma być do obrony, piesek ma szczekać, piesek ma pilnować, piesek nie musi mieć dobrych warunków, piesek nie musi być zadbany, nie musi do weterynarza chodzić, bo to koszty, bo po co? Ludzie, słuchajcie, jest ustawa o ochronie zwierząt i zwierzęta trzeba utrzymywać w odpowiednich warunkach. I ja będę Wam o tym mówiła ciągle, bo ja jestem przeciwna temu, aby zaniedbywać zwierzęta jakiekolwiek. Nie mówię tutaj tylko o psach, ale też o koniach, kotach, krowach, królikach i o innych zwierzętach, bo mówię o wszystkich, które utrzymujemy, trzeba dbać o to.
Szukamy numerku dziesięć, gdyż mamy dziesiątego grudnia. Tak, Jest dziesiątego grudnia i nie mogę w to uwierzyć, także szukamy dziesiątki. O, to jest dziesiątka, jest bardzo ciężka.
Założę sobie grube skarpety. Tak, dziesiątego grudnia i ja w to nie mogę uwierzyć, że za dwa tygodnie będą święta. To jest jak na razie najcięższe okienko, więc ja myślę, że tutaj, że tutaj może być zestaw świeczek. Mamy tutaj zestaw ponad trzydziestu świeczek, więc bardzo fajnie, bo świeczki zawsze się przydadzą. Powiem wam szczerze, ja uwielbiam świeczki, więc tutaj mamy zielone świeczki, takie wiecie, bardzo świąteczne, więc dziękuję za świeczki, za taki duży zestaw, bo zawsze się przydadzą.
Jutro jest bardzo fajny dzień, ponieważ jutro mam rodzinne spotkanie, ale na razie więcej wam o tym nie powiem, więc będzie jutro bardzo, bardzo fajny dzień, a dzisiaj zgubiłam gdzieś moje słuchawki i nie mogę ich znaleźć i jest mi troszkę z tego powodu przykro, gdyż ja bez słuchawek to normalnie jak bez ręki, bo ja po prostu na przykład gdy jadę autobusem, czy na przykład jestem poza domem, to bardzo często słucham muzyki, wiadomo, nie zawsze, ale często. I na przykład teraz bardzo często montuję vlogmasy w autobusie, no a jak nie mam słuchawek, to nie mogę tego robić, więc znalazłam jakieś inne, które jakoś tam działają. No więc mam nadzieję, że one pociągną, a tamte gdzieś znajdę, bo nigdzie nie mogę ich znaleźć. Naprawdę przeszukałam wszystkie miejsca, w których one mogły być. A teraz jest mecz Anglia-Francja i kibicujemy oczywiście, nie wiem której drużynie, bo w sumie nie umiem wybrać, za którą jestem, ale kibicujemy, no i idę sobie zrobić coś do jedzonka, bo strasznie boli mnie y, moja szczęka i moje zęby, gdyż byłam dzisiaj u ortodonty, no i mam wymienione gumki, troszkę tutaj podkręcone, zrobione troszkę inaczej, więc to troszkę boli, więc zrobimy sobie takie pire ziemniaczane od Knorra z proszku. Ono jest dobre, może nie jest zdrowe, ale jest dobre. Karny dla Anglii, także teraz zobaczycie moją reakcję na karnego. Jestem oczywiście odwrócona w drugą stronę, no ale widzę tutaj w telefonie, jak mi się odbija, także uwaga, mam nadzieję, że to trafi, bo to jest karny dla zawodnika z Anglii, właściwie dla Anglii. Harry Kane, nie zepsuj tego, błagam cię, nie zepsuj. Musi być remis, bo chcę, żeby były karne. Musi być, musisz to trafić, musisz, musisz. Jest, jest, trafił, jest gol, jest jeden jeden, więc dobrze, dobrze, tak ma być. A ja do jedzenia zrobię sobie coś takiego, jest to pire od Knorra z boczkiem i cebulą, jest to dobre.
Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in.
Mamy niedzielę jedenastego grudnia. Dzisiaj mam nawet fajny dzień, tylko muszę się ubrać w sukienkę, czego nie za bardzo lubię, bo ja nie noszę sukienek, ale y, założymy sukienkę i mam tutaj jedenaste okienko, które jest bardzo miękkie, więc obstawiam, że w jedenastym okienku będą jakieś skarpety. Poza tym obudziłam się z bólem gardła, więc jak mówię jakoś niewyraźnie czy coś, to przepraszam, ale jeszcze do tego bolą mnie zęby. Ojej! Skarpety takie szare, grube, takie skarpety na zimę są najlepsze. Poza tym ja na sobie mam teraz takie o, grube skarpety w bałwany.
Więc na pewno mi się przydadzą. A propos wczorajszego meczu Francja-Anglia, który przeszła dalej Francja, więc Francja będzie grała. I teraz już na pewno kibicuję Maroko. Mam nadzieję, że Maroko pokona Francję i wtedy będzie jeszcze kolejny sukces.
Do Maroka.
Zauważyłam, że nie otworzyłam drugiej ósemki, bo były dwie ósemki, także otwieram. I tutaj mamy dwa te serduszka. Zaraz.
Normalnie muszę to uwiecznić, ponieważ mamy słońce. W ostatnim czasie to jest w ogóle niespotykane, że jest słońce, więc bardzo, bardzo fajnie, że chociaż trochę jest słońca, bo to naprawdę się przyda. Słuchajcie, to jest chyba bardzo szczęśliwy dzień, ponieważ wczoraj zgubiłam słuchawki i nie wiedziałam, gdzie one są, ale tak obstawiałam, że one mi gdzieś wypadły na podwórku. No i teraz jestem na podwórku i je znalazłam, rozumiecie to? Znalazłam białe słuchawki w białym śniegu, ale to jest super.
Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always
Hejka, wróciłam niedawno temu z rodzinnego spotkania i było naprawdę bardzo fajnie, więc pozdrawiam wszystkich, którzy byli. Byłam jeszcze w sklepie i kupiłam sobie roślinkę, bo chciałam kupić sobie małą choinkę, ale jednak choinka była droższa, więc stwierdziłam, dobra, weźmiemy sobie taką oto roślinkę w doniczce takiej papierowej, więc jest taka mała ozdoba, więc bardzo fajnie.
be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go. All right.